Nowa para. To jest jak ponieważ też już masz dość tego randkowania.
Ej, Kasper! Kasper! Mistrzu!
O, ktoś tu jedzie.
Ktoś jedzie! Ktoś tu jedzie!
Policja.
<laughs> A tak.
Uważaj.
Właściciele wrócili wcześniej, bo Kacper zrobił tu imprezę.
To bo na monitoringu zobaczyli, co się dzieje i mówią, o nie,
Hej!
Imprezę tam.
o nie, i chuj, i Kasper jutro tam pierdol, zlać, kurwa, i do domu.
Kasper miał tu dzisiaj sprzątać, a on zrobił imprezę.
To jest wkład Leo, to zielone. A masz swoje glo? Czemu jesteś cały mokry? Czemu on wpadł do basenu?
Bo się spocił się.
Kasper, jak ja tutaj walnę na bombę, Kasper, wiesz, jak ja tu walnę na bombę, to będziesz mokry.
Dasz mi glo? Proszę. Super. O to mi chodziło. Ty.
Ty, daj tą muzę głośniej.
Stary.
Kuba, głośniej muzę daj.
Nie mam władzy na Kubę. A rzeczywiście, podał mi cały whisky, jaki kurwol.
Barbie, daj mi telefon.
No poczekaj, bo piszę stary do lasa.
Dobra, ale daj mi. Kasper.
Co powiesz do kamery?
No, że Kacper ma niezłe dziewczynki tam na tym Tinderze i...
Ho, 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 ho! Ho, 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 ho!
Całkiem niezłe.
Jak to wbija jeszcze do basenu? Woda jest teraz tak cieplutka.
Ma ktoś glo z was?
Co powiesz do kamery?
Początkuję jeszcze nie, bo prosiłem Kaspra, ale uciekł.
JK. Rozszyfrujcie sobie.
Ach, ten Andy.
Co panie powiedzą do kamery? Do kamery. Kilka słów, jedno zdanie o dzisiejszym evencie. Jakie dzisiaj były, nie wiem, jak dzisiaj basen, jak gospodarz spotkania.
Dziewczyny, dajcie komentarz.
Jakiś
Jest super, jest super.
Gospodarz jest al dente.
Gospodarz jest al dente.
Daj na mnie, daj na mnie.
No, ja myślę, że gospodarz jest...
Zawsze chciałem być motylkiem. Nawet jak byłem mały, to wtedy chciałem w sumie być kamieniem, ale później zmieniłem zdanie i chciałem być motylkiem. A później tu pływałem, na przykład dzisiaj. Tak jak ten pan w okularach. Tylko że ja z zawodu jestem zamiataczem basenu. I ja po prostu przyszedłem tutaj na robotę dorobić sobie, bo normalnie to chlam cały czas.